Słowa. Witam Was w odcinku Krąg Myśli na kanale PRASŁOWO. Od razu przechodzimy do losowania. Maszyna losująca już się otworzyła. Pokażę Wam. Otworzyła się, już nie ma gumki na niej. Nie ma gumki na maszynie losującej. Maszyna losująca losuje. No i ja teraz wkładam rękę, zamykając oczy. Mowa. Losuję, możecie zobaczyć sobie. Karty poleciały. Coś tam wylosujemy. Karma. To jest takie pojęcie, które zostało wymazane na Soborze Nicejskim w 550 roku przez ówczesnych kleryków w Nicei w 550, gdzie pozbyto się oprócz karmy reinkarnacji, bo karma wiąże się z reinkarnacją, jedna pociąga drugą za sobą. Ojczulkowie Kościoła stwierdzili, że dusza po prostu wstępuje do nieba albo do piekła i to zależy od czynów, a potem, że można przebłagać w sensie pieniędzmi Pana Boga, tak zwanym odkupieniem grzechów. Oczywiście trzeba do skarbnicy Pana Boga zanieść te pieniądze, czyli do Watykanu. No ale wracając do karmy, czyli karma do tej pory istnieje po prostu w Indiach i w tamtych wszystkich wierzeniach, ale nie tylko w tamtych wierzeniach, bo we wszystkich wierzeniach, w których jest mowa o wędrówce dusz i o jakiejś ewolucji świadomości, to właśnie mamy do czynienia z karmą. Przy czym karmę dzielimy na dwie ścieżki. Jest dobra ścieżka, gdzie robimy dobrze, postępujemy dobrze i wtedy wraca do nas dobre, bo karma podczas reinkarnacji do nas wraca. Karma to praca, słowo tłumaczy się jako praca. I albo musimy coś, albo pracowaliśmy na dobre rzeczy i musimy odpracować dobre rzeczy, czy też mamy przyznane dobre rzeczy, albo robiliśmy źle i mamy złe rzeczy do przepracowania i do odkupienia. I wtedy ta dobra nazywa się wakarma, a ta zła nazywa się akarma. A jako zaprzeczenie.
Karmę ma każdy i nie jest to pokarm dla psa i dla kota, bo w tym wypadku chodzi nam właśnie o karmę jako wynik życia, wypadkowa życia, czyli można by stwierdzić, że karma działa w sprzężeniu zwrotnym ze sumieniem. Jeśli macie jakieś przewinienia lub występki i one na was ciążą, na waszej psychice, to wasza psychika będzie chciała się od tego uwolnić i ten proces uwolnienia to jest właśnie ta karma. Jeśli zrobicie dobre rzeczy, to po prostu będą nad wami ciążyły dobre słowa i będą do was dobre rzeczy wracały. Jak będziecie źle robić, to ludzie będą wam złorzeczyć, a nawet sami sobie będziecie złorzeczyć i będą do was wracały złe rzeczy. Także karma to jest praca, jaką musimy wykonać po wykonaniu pracy, której nie musieliśmy wykonać. Tak? Bo po odrobieniu karmy, czyli jeśli ktoś nam zrobił krzywdę, to my musimy poddać się takiej krzywdzie, jaką wyrządziliśmy i teraz jeśli my znowu będziemy chcieli zadośćuczynienia, to już wtedy będziemy na plus jeden, a powinno się wyrównać do zera. Więc ktoś wyrównuje do zera, a my myślimy, że to nie jest wyrównanie, tylko to jest pierwszy ruch, bo to się dzieje w tej reinkarnacji, czyli w kolejnym wcieleniu i jeśli w kolejnym wcieleniu my nie widzimy, że nasz przeciwnik naprawdę wyrównuje z nami coś, co my mu zrobiliśmy kiedyś, to my nadal czujemy, czy nadal czujemy, właściwie nie nadal, tylko dopiero pierwszy raz odczuwamy chęć zemsty, bo jakby nie było tego wcześniej. On miał to uczucie, że chciał się zemścić, zemścił się, a teraz my mamy ochotę się zemścić, ale przecież jego zemsta była w afekcie, bo ona wyrównywała to, co my mu zrobiliśmy. Także jest teraz znowu 2 do 1 i znowu będziemy się kręcić. I to kręcenie się w kółko to się nazywa samsara i w kole samsary ze wcielenia na wcielenie. I teraz jak mamy 8 milionów 200, czy tam powiedzieliśmy to ostatnio 8 milionów 300 tysięcy różnych form do wcielenia od atomu po gwiazdę, czy też po wszechświat na samym końcu, chociaż bramą się nikt nie może stać, bo brama jest wieczna, to po te największe z największych gwiazd można utknąć na jakimś etapie, dlatego właśnie, że się w kole utyka i nie chce się odpuścić, tylko cały czas się szuka wyrównania, a niekoniecznie właśnie wyrównanie jest wyrównaniem. Czasami wyrównanie nastąpiło w momencie, kiedy nam się wydawało, że była jakaś sytuacja się nam wydarzyła. Także niekoniecznie jak coś się nam wydarzyło źle, to dlatego, że my byliśmy niewinni, a ktoś chciał dla nas źle, tylko dlatego właśnie może często, Że my popełniliśmy w innym wcieleniu albo w innej chwili, bo teraz czas przyspieszył, więc to może się dziać na bieżąco, z dnia na dzień po prostu. Z jedną osobą macie kłopot, a z drugą osobą jest odkupienie i potem trzecia osoba dostaje po dupie, a czwarta osoba jeszcze i tak w kółko, w kółko, w kółko macie. I nikt nie chce odpuścić, a to odpuszczenie oznacza wyjście z koła i przepracowanie. To właśnie oznacza przepracowanie. To całe oświecenie oznacza, żeby odpuścić temu człowiekowi, który nam zrobił. Jak ten Jezus powiedział, jak cię ktoś uderzył, to odpuść mu. Nie daj się uderzyć w drugi policzek. To nie chodzi, tam nie nastaw drugi policzek, bez sensu. Prowokuj człowieka drugiego, to żadna sztuka walki nie polega na prowokowaniu, bo pierwsza, najtrudniejsza walka na świecie, a pierwszy krok to jest ucieczka. Także zawsze, zawsze, zawsze uciekamy od tego, żeby się sparować z przeciwnikiem. Mamy się z mieczem w pochwie. Nasz miecz ma być w pochwie mężczyźni, a kobiety macie mieć pochwę wypchaną mieczem i takie ma być wasze codzienne życie. Z nikim innym macie się nie parować. Jeśli przychodzi do właśnie jakiejś szranki i konkury, to najlepiej odpuścić, bo jakby właśnie zagłębcie się wtedy, usiądźcie sobie i przemedytujcie tą sytuację, która wam się wydarza. To wydarzenie, to ten węzeł karmiczny, o którym ja mówię, że się go nabywa, to to, że teraz jemy zwierzęta, które nie są przeznaczone do jedzenia i wiążemy się z nimi, to znaczy, że będziemy musieli być tak samo okrutnie zamordowani i zjedzeni, nic na to nie poradzę. Takie jest prawo karmy. To nie ja wymyśliłem, to nie są moje te historie, tylko to jest religia hinduska, która została w 550 na Soborze Nicejskim chrześcijanom odcięta. Tyle o karmie. Sława! A ty? Jakie masz pomysły? Co myślisz o tych słowach? Masz jakieś wizje? Podziel się.